Cześć dzieciaki. Mam na imię Jola. Pracuję w Poleskim Ośrodku Sztuki, gdzie prowadzę pracownię plastyczną. W dzisiejszym art przepisie proponuję zabawę plastyczną, którą nazwałam Domowy witraż. Do tej zabawy będziemy potrzebowali koszulki takie od dokumentów. Słuchajcie, stare, na pewno są takie, widzicie, lekko pogniecione. Nam to nie będzie w ogóle przeszkadzało. Czyli koszulki po dokumentach, takie foliowe, przeźroczyste. Farby plakatowe lub temperę. Nożyczki, woda i pędzle. To co? Startujemy? Pierwsze, to będzie taka dwuetapowa praca. Pierwsze. Odcinamy od naszych koszulek. To tutaj takie krawędzie. One już nam nie będą potrzebne. Czyli mamy taki płat folii. O, jeszcze muszę tutaj rozciąć. Mamy taki płat folii. Może jeszcze jedną. Czyli odcinam ten perforowany koniec, przecinam. Dobra. I mam drugi kawałek. Jest. Pierwsza część pracy. Pokrywamy folię różnokolorowymi maziajami, które niestety będą musiały pewno całą noc schnąć, abyśmy dopiero jutro mogli przyozdobić nasze okna. Będę też na to czekała, ale teraz skupię się, żeby moje maziaje abstrakcyjne były fajne. Nakładam farbę.
Muszę jej nałożyć dosyć sporo. Nakładam. Ona na razie zbija się w takie kępki. Nie chcę na razie pokrywać całej folii, ale to też nam doda fajnych efektów. Mogę mieszać barwy. Nakładam w różne strony. Przy okazji bardzo interesujące wzory się pojawiają. Jestem zaskoczona. To będzie nasz materiał na nasz witraż, bo nie będziemy go robić, naszego domowego witrażu ze szkła. Będziemy robili go z folii. Pokrywam. Popatrzcie. Mam taki efekt deszczu, takie krople. Ach, spada mi. Jeszcze nakręcę więcej farby, wtedy niektóre krople połączą się. Dobrze, daję tę folię, odkładam do schnięcia. Biorę następny kawałek, ale niestety ubrudziłam biurko. Muszę zrobić lekki porządek. Dobrze. Mam kolejny czysty kawałek folii, gdzie dokładnie tak samo pomaluję go różnymi kolorami. Nakręcam farbę, nakręcam i zaczynam malować. Powiem Wam, że to już jest całkiem przyjemna praca. Bardzo fajne efekty powstają. Krople zbierają się, zbijają. Cały czas maluję nieprzedstawiającą pracę, taką abstrakcyjną. Bo jutro rano będę wycinała z tego mój witraż. Dodałam trochę zieleni. Mm, jest fajnie. Polecam tę zabawę.
Zielenie wyglądają tak. Ciekawe, jak będą wyglądały na moim oknie. Poza kamerą przygotowałam sobie jeszcze kilka folii. Niektóre drugi raz pokrywałam farbą, nie zważając na pierwszy kolor, czyli kiedy do żółtego dodałam czerwonej farby, uzyskałam piękny oranż. To samo zrobiłam, pobawiłam się z zielono-niebieską, z zielono-niebieskim nakładaniem farby. No i co, kochani? Niestety muszę zostawić moją zabawę do jutra. To musi wyschnąć, a jutro wycinamy i robimy witraże. Zapomniałam dodać, że będzie nam jeszcze potrzebny klej, klej roślinny, klej taki w sztyfcie, żeby mamy by nie były mocno niezadowolone, że smarujemy szyby klejem. No to co? Do jutra. Moje folie wyschły, wasze pewno też. No to co? Startujemy. Druga, najfajniejsza część zabawy. Mam rozłożone przed sobą folie, które wczoraj e, pokryłam farbą. Pięknie powysychały, naprawdę. Mam już nożyczki. I co? Zaczynamy. E, moje kwi- ja wymyśliłam, że mieszkam w domu z ogrodem i na drzwiach balkonowych zrobię taki wewnętrzny, tajemniczy ogród. Nie będę szkicowała kwiatów, nie będę szkicowała roślin, po prostu spróbuję wyciąć je fantazyjnie, tak po prostu z ręki. Zaczynam, bo nie mogę się doczekać. Może pierwsze cięcie, żółte, to będzie środek mojego kwiatka. Będę sobie wycinała kształty i odkładała na biurko, tak żeby widzieć, jak będzie wyglądała moja kompozycja na oknie. Będzie mi to na pewno ułatwiało pracę. Jakie, jakie płatki. Wiem, może takie czerwone. Wytnę kilka płatków.
Mam płatek. Farba lekko sypuje mi się, ale nie martwi mnie to. Jest sporo tych fajnych momentów. Oczywiście wybieram takie najpiękniejsze. Myślę, że poza kamerą y, zrobię większą kompozycję i potem się znowu z Wami połączę, pokażę efekt. Kompozycja ułożona na stole. Teraz przy pomocy kleju przymocuję ją na okno.
Koniec. Skończyłam. Tak wygląda moje okno. Ma się wrażenie, że ogród wszedł do pokoju. Jestem bardzo zadowolona z efektu. Dzisiaj niestety jest pochmurny dzień. Wydaje mi się, że gdyby świeciło słońce, byłoby jeszcze piękniej. Ale i tak cieszy mnie, zobaczcie, piękne barwy, piękna faktura. I jestem szczęśliwa. Mam piękne okno. Kochani, pochwalcie się waszymi pracami. Przysyłajcie do Poleskiego Ośrodka Sztuki. Jestem bardzo ciekawa. Pamiętacie? Zamierzamy tworzyć internetową galerię. Mam nadzieję, że dobrze bawiliście się. Ja bawiłam się fantastycznie. Do widzenia.